Dzień dobry, dzień dobry moi mili. Witam Was w niedzielę 21 lutego 2021 roku na moim kanale Iris Tarot. Słuchajcie, ja tylko tak przychodzę szybciutko z bardzo krótkim przekazem. Otóż od przyszłego tygodnia, w każdą niedzielę, dokładną godzinkę jeszcze podam. Serdecznie Was zapraszam na przekaz. Będę używała Osho Zen Tarot. Pokażę Wam, jak karty wyglądają. Tak szybciutko. Będę używała tych kart do przesłań, tak? Do przesłań tygodniowych dla każdego, kto będzie takie przesłanko potrzebował. Moje kochanie, karty niedawno do mnie dotarły, są fantastyczne, mają cudowny przekaz i postaram się, żeby od przyszłego tygodnia przekazywać Wam bardzo istotne rzeczy. Zapraszam tutaj na kanale <clears throat> na YouTubie i widzimy się na live'ie za tydzień. Pozdrawiam, pa pa!